Hejka, wracamy z randomowym dniem w Kostaryce. Dzisiaj zabieramy Was do Nosary, do lokalnej sody na śniadanie i w kilka innych fajnych miejsc.
Miała być joga. Jaką masz, Marzenka, ładną fryzurę. Tak. Ci piorun cię strzelił. Ale wczoraj było za dużo bambo. Hello.
Morgen.
Znowu te auto myte jest? O co tu chodzi?
No musi zawsze być umyte.
Zawsze musi być umyte. Fury stoją? Stoją. Co, osikał ktoś foteliki?
Może to my...
Nie, to się tak skrapla.
A nie, nie, nie.
Standardowo.
Standardowo, no.
Najlepsza soda. Co? To co zawsze?
Dobra, coś zamówisz, nie?
Dobra, ale ja pokażę może, bo po ostatnim roku, czy ceny się zmieniły? Ceny chyba się nie zmieniły. Ogólnie nie zauważyliśmy jakichś dużo droższych cen na Kostaryce. No i dodatkowo no dolar z 4,60 spadł na 4 zł. Tak, ale nadal Casado con Pescado 4000, śniadanka od 2,5 do 3, kawa 500. W niektórych jest jakby w cenie śniadania kawa. Tutaj trzeba 500 zapłacić. Tak, Andre?
Si.
Co masz, Andre, dobrego? Przedstaw nam tu.
Nie wiem, co to jest.
<laughs> Jak nie?
Jajka, ryż, platos, czy patanos, jak. Smacznego.
Dobra, ekipa, zbieramy się i planujemy, czy jedziemy do Nosary, czy jedziemy na plażę, czy coś.
Jazda.
Zapłacone, tak?
No.
Dobra. Tak, zatankujemy. Dobra. Gracias.
Gracias.
Bestia będzie zalana.
Już nie ma prawie.
Nie ma? To ty dobrze piłowałeś go, że jak tu już nie ma z paliwa. Śmieci z plaży. Andrzej jest sponsorem wycieczki dzisiaj.
8200, czyli niecałe 70 zł. Przejechaliśmy pewnie z 500 kilometrów. A to na dwa motory było. Czemu nie chcesz nas słuchać?
Bo za dużo gadać.
Za dużo gadamy.
<laughs> Za dużo.
Kto się przypiernicza cały czas?
Kornel.
Ty.
Kto?
Kornel, tylko Kornel, kurde.
Ty.
Ale o co?
O wszystko.
Stresuję wszystkim.
Czyli, że porządku trzymam, tak?
O wszystko, no.
Kto wody nie dolewa?
Zero, nie. Nic nie dolewasz,
Nie, nie,
Kto wody nie dolewa?
nic nie robisz, robisz tylko syf na chacie.
ty jest... Dokładnie.
O, ja robię syf na chacie. Odezwał się, gdzie majtki wszędzie wiszą twoje.
Nic nie robisz, kurde.
Tak.
Dobra, no. Tak, no. Ktoś musi myśleć za wszystkich po prostu. Jedziemy do Nosary. Spróbujemy przejechać przez rzekę. A najwyżej będziemy z Andrę chyba przenosić te motory. O, Marzena już sobie słuchawki ubrała, bo już nie może mnie słuchać od rana. Bye, bye!
Bye!
Jedna z dróg do Nosary prowadzi przez rzekę. Tym razem czekała nas niespodzianka. Sępy to tutejsza ekipa sprzątająca. Ci padlinożercy są niemal tak popularni jak u nas wróble. Jakoś chyba do tego przywykłam.
In the jungle, whoa, where only few will go and travel down this lonely road. Oh, this lonely road.
Tak, jest teraz... Zaraz misja, będziemy patrzyli, jak głęboko jest.
Pa, to jest prawdziwe auto.
O, wow.
Na wyprawę. U mnie stylówka sukienkowa jest teraz. Ale ten dobry był tym Tucsonem nowym, nie wjechał cały do wody. Ja myślałem, że on zgaśnie. To takim jak ja Andrego odbierałem.
Jeszcze taka redówka była w ogóle.
No ale to nią prędzej. Co przerwa?
Chce się wodę?
Dawaj.
Nie, zaraz.
Fajnie, tu wszystko zobaczcie, jakie jest siwe.
Kurde.
My też dobrze już wyglądamy. Fajnie teraz będzie, jak przejedzie koło nas.
Mad Max.
Ale to mięczaki są, bo jakby takimi motorkami przejechali, a nie, on se wziął tam
O.
4x4, tu taki niby kozak. To trzeba normalnie w nosie, w kamienie będziemy wydmuchiwać, jak wrócimy stąd.
No, ale powiem ci, że tak. Fajnie.
Andrzej, jest dżungla?
Jest.
Jest dżungla.
Jest dżungla.
Dobra, ja idę kupić piwo, Andrzej przejmij kamerę.
Uff.
Nie tylko, żeby ja...
A dlaczego nie light?
Bo nie było.
Nie było light. Dobra, co dalej?
A jedziemy na plażę na chwilę?
Jedziemy. No?
Kiedy ktoś mnie pyta, dlaczego ta Kostaryka, to ten obrazek powie więcej niż 1000 słów i tutaj go zostawię.
Na co przerwa będzie?
Na piwo.
Piwko. Bo taka wyprawa była. Tak, teraz wleci piwko. I z Garza idziemy na Gujones, dziękuję.
Proszę bardzo.
I na market zobaczyć. Bo w Nosarze jest dużo ludzi z dużą ilością gotóweczki. Tutaj bardzo dobrze się sprzedają wszystkiego rodzaju niepotrzebne rzeczy.
Gracias.
Smacznego. Czy to nie jest smacznego? Na zdrowie.
Dobra.
Salut.
Na misję lecimy. Tak, wjechaliśmy już do Nosary. Jest to miasto 20 km od Samary.
No jeszcze do przodu zajechać.
Totalnie nie nasz vibe, bo tutaj jest mega tak, że Bali 2 się robi, wszyscy muszą mieć grube fury. Śmieci już dużo widać, że są wyrzucane po prostu do rowu, gdzie u nas w Samarze czy w Carillo jest na to mega zwracana uwagę. Ogólnie nie nasz vibe, ale przyjechaliśmy na tą.
50 minut.
Tak, dobra, lecimy.
Gadałem o markecie, tak, tu jest market, ale już się ogólnie zamyka. Ludzie podobno tutaj w nocy przyjeżdżają już na przykład o 2 w nocy, żeby zająć jak najlepsze miejsce. Andre pozna
In the early morning because
swoją przyszłą love.
Hello.
Hi!
Hola, ¿cómo están?
<laughs> Andre z
Hola,
Andrzej, hola.
wrażenia się wywrócił.
Ana, mucho gusto.
Mucho gusto.
Hola, Jen.
Andrzej. Andrzej.
Gusto.
Hi.
Mucho gusto.
¿Cómo estás? Yeah, it was good, but just for 1 hour because
Oh, whose dog is it?
it was like Snoop me Dogg. And Jen in the water paddling. Snoop Dogg, that's my dog.
That's your dog? Tak, i tutaj znajomy robią biżuterię i sprzedają.
Okay, one wave more.
A tutaj robią chyba spawane nawet. Taka rozkminka jest. Spoczko. To co, ty se z nimi wrócisz, tak?
No chyba tak.
O, poddajesz się? Dobra, tutaj poza skateparkiem to ta chura pizza. I co?
Jaką bierzesz?
Ja chyba pepperoni jedną, a wy jakie? No chyba, że wy chcecie pepperoni, to się z wami podzielę.
Nie.
To jest, widzę, że z serkiem fajna taka jakaś.
To ja chcę tą.
Ty chcesz tą, tak? Un calzone, un spicy pepperoni, por favor, and un pepperoni. Or salami, si.
O, jak co mi wziął?
Dobra, pizza jest. Taka na slice'y. Trzy pizze, dwie Coca-Cole, 80 zł.
Trzy slice.
Dobra, trzy slice'y, sorry, ale mają taki super serek. Zobaczymy, czy to jest parmezan pseudo w woreczku.
Ja i moje wygodne dupsko w drodze powrotnej postanowiłyśmy się zabrać z Anną, Marią i Jean oraz Snoopim. A panowie towarzyszą nam, o właśnie, tam za nami.
Chcę wam pokazać, jak Andre wygląda po przejażdżce z Nosary.
Pana tam <laughs> czapkę.
Czapka. <laughs> Ale tu taki lekko jesteś czysty.
No, czysty jestem, no, cały.
A mówiłem, żebyś najlepszą koszulkę ubrał na trasę, nie?
Dobra, ty nie jesteś lepszy.
Jak nogi?
A, trochę się umyłem.
Patrzcie na mnie, jak ja wyglądam.
Czarna była z dwa.
Brudny. W ogóle. Tak, więc tak wygląda powrót z Nosary.
Motory trzeba podokręcać. Teraz piwko i na zachód lecimy na małą Carillo. My z Las Olas poleciliśmy od razu zjeść coś do sody, bo tam obsługa jest mega niemiła, jest drogo. Wszystko, co zamawialiśmy, było średnie. Tylko piwo jest dobre, bo w lodzie. Byliśmy u nas w sodzie, teraz załadowana lodóweczka.
Tę trasę pokonywaliśmy czasami nawet po kilkanaście razy dziennie. Ja już ją znam na pamięć, ale zostawiam Was z przyjemnym widoczkiem, fajną muzyczką. Enjoy!
And so I walk to the sun on the window of my car. And I say, walk to the summer on my window. And I miss you most when the sunlight filters across these empty sheets and days in the sun with the cold on your cheeks. And everything we need, love, I can feel in my bones. On days like these and days like those. And days in the sun, nights on the streets. And I'm singing to my mother, singing to the sea. Say, I've been singing to my father, singing to the trees, singing to the things that help us breathe.
Wiercimy na gotowa, ale zawijamy już.
Days in the sun.
Komary gryzą strasznie. Jakby ktoś pytał, co tu się dzieje, to jest tak, ostre konstrukcje. Sorry za cienie, ale ja będę miał ostrą misję, bo muszę wiercić w muszelkach, więc muszę mieć taką czołówkę. To co? Zarabiacie na bilet powrotny, czy co tutaj?
Dobra, to by było na tyle. Stary niech sobie tutaj wierci, a ja, cóż, pamiętajcie, ja tu tylko montuję. Ciao!